Poranek w Wielkiej Brytanii. Jak to wygląda? Dla mnie to wszystko dziwne. Zupełnie inne jak u nas. Dlatego jadę w miasto zwiedzać, oglądać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Chodźcie, zobaczymy razem. Angielska zieleń, samochody. A gdzie ja jestem? Zrobimy zaraz przegląd targu staroci, tak zwanego bucelu, karbuda. Co tam Anglicy mają do sprzedania. A później pójdziemy tam. O, tam. Tam jest coś wywalone i tam trzeba pogrzebać, bo to darmowe. To poszukamy, może coś będzie. <laughs> No najpierw idziemy zobaczyć, co za skarby mają. Mamy jakieś narzędzia, jakieś dłuto, śrubokręty, pędzelek. Tak szczerze mówiąc, bardzo mały, ubogi ten targ. Znaczy targ, no jakiś tam po angielsku bucel, ja to mówię po naszemu, targ. Specjalnych szałów nie ma. Chociaż coś tam już się trafiło. Pokażę wam. O, tu jakie fajne zegary. How much for this clock?
Small one's forty pounds, the large ones are fifty.
Okay, thank you. Będę musiał przetłumaczyć, co powiedział, bo nie bardzo zrozumiałem. Taki jest mój angielski. Ogólnie angielski ze słuchu coś tam rozumiem, ale nie jak ktoś ma kluchy w gębie. Kosz piknikowy, porcelanki. No i co? Oczywiście królestwo ciuchów. Ciufeksy, szmateksy i zabawki. Nagrzewacz do pościeli miedziany. I tu mamy narzędzia stare. To ma potencjał. Tylko wiecie, że ja tego nie przywiozę w samolocie. A szkoda. Bo fajne nożyczki. Tu jeszcze mamy stare narzędzia. Monetki.
Zabawki. Dobra. Gitara, hiszpańska gitara, trzy rozmiary, od małej do dużej. Można powiedzieć, że prawie bananówki. Coś sobie wygrzebać. Ogólnie szkło. Czyli można powiedzieć nic specjalnego, ale i roślinki są, jakieś pomidorki, widziałem sadzonki. Oczywiście obowiązkowo musi być żarcie, bo tu faktycznie tyle ludzi, że każdy głodny przychodzi i trzeba coś zjeść. I ciuchy, ciuchy, ciuchy rządzą. To jest taki malutki, lokalny yy, ten butel, ale będziemy jechali jeszcze na inny, na inny większy i tam liczę na jakieś lepsze łowy. Na razie jakieś grosiki zostawiłem tutaj. A co kupiłem, to zobaczycie na końcu filmu. Taki obrazek się jeszcze trafił. Taki gdzieś miałem, ale no ładny, ładny.
Dobra, to weźmy, zaryzykujmy.
A skolka to? Co, my, co myślicie, brać za funta? Tylko jak to dziadostwo przewieźć? Ryzykujemy? No to bierzemy. Jak za funciaka. Będziemy się później martwić.
Mhm.
No to bierij.
Okej. Okej, decision taken.
Dawaj funta.
To nie ryzyko nie pierwsza pana.
Patrz, jaki tu mamy zestaw monet kolekcjonerskich. To mogę, tak?
No, bieri, bieri, bieri.
Please.
Thank you very much.
Thank you. Jeszcze. To była jedynka czy dwójka?
Jedynka.
No powiem wam, że ciężki. O cholera, jakie to ciężkie. Jak to zaraz zabrać? Będziemy kombinować, będziemy się martwić. Wiecie co, zapytam o, to noży, no, o te nożyce. Ile one kosztują. Chodzą mi po głowie. How much for this scissors?
Pound.
Funta. No co, weźmiemy je, nie? Okej. Dawaj funta.
Thank you.
No i coś jest, coś jest. Tu jeszcze jakieś sprzęty. Nie wiem co, ale widzę skrzypce. I one kosztują dwadzieścia pięć funciaków. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Podejrzewam, że w Polsce są droższe. Ale ja nie będę skrzypał. Znajdzie się jakiś inny meloman, który pewnie się zainteresuje tym. Nie, niepotrzebne. I tak jak wam wspominałem, mamy tutaj jeszcze jakieś kolejki dla miłośników kolei. How much for this? Uh... Okay, thank you. Za, za duże cyfry, bo nie bardzo, nie bardzo kojarzę, co powiedział. Ja rozumiem one, two pound, to rozumiem, ale tak drożej to już nie. Tu mam jeszcze jakieś takie cyniaki, nie wiem. Jakieś punce, czy to jest srebro, to ja pojęcia nie mam. Może i tak, ale ja się nie znam. Mamy świece, jakieś kubeczki.
Mamy dokładnie taką cenę.
Miedź, mosiądz. No takie przyciągajki do oczu. Taka fajna kapusta. Szkiełka.
To są wszystkie węzły.
A co to, co to?
To jest węzeł podwójny, pamiętam ze straży.
No.
Funta za węzły.
Funta za węzły. Dla miłośników żeglarstwa, okej. A ja mam jeszcze jedno pytanie. Ten. Ta kapusta, w jakiej cenie? How much for this? Nie, no muszę to wziąć.
Musisz? To jak musisz?
Muszę. No okej, bo to za dwa funty to to... Ale fajny ma design. I wiecie co? No dwa funciaki. Bierit. Bierzemy. Dawaj pieniądze. No i co? I kupiłem kapustę. Thank you. Już jestem po szybkich zakupach. Zobaczycie, bo to podsumowaniu. Jakieś pierdółki tam znalazłem, a teraz idę eksplorować właśnie tamtą kupę śmieci. No jak to tam przejrzeć, co tam ludzie wywalają, a może jakieś skarby będą. Teraz sza. No co, oponki. Wysypisko jak wysypisko. To są rzeczy, które ludziom się potukły pewnie na giełdach. Nie zhandlowały się i po prostu wywalają. Jakaś kosiarka czy wertykulator. Kartoniki warto przejrzeć. Plastikowe kieliszki, no mnie do niczego niepotrzebne. Jakieś opakowania, na jedną ręką tego nie zrobię.
W tym kartonie nie było nic. Same kartony. Tam jakieś obrazki wyrzucone są. A to się nie, to się nie zhandlowało, no. I wiecie co? To jest ekologia. To jak, jak się uzbiera y, caka sterta, to oni to po prostu podpalają i palą, no. Także śmieciowisko jeszcze zajrzę z drugiej strony. O, tu widzę jakieś nożyce do żywopłotu, ktoś wywalił. <laughs> Ale i zardzewiałki. Eksploracja kartonu, coś, o, coś potłuczonego jest. Komuś się pot, potukło jakieś szkiełko i wywalił. Ju, a, jakieś tabliczki. Niesprzedawalne, pewnie ludzie powywalali. I nie ma nic. Ale wiecie, że taki baniak na wodę to by mi się przydał. Miałbym kurom poidło zrobił. Kurczę, ale tego przecież nie zabiorę. Ale baniak zacny. Kurczę, no. Pokrzywy są. Angielskie. Tu mamy jeszcze jakieś szkiełka potłuczące. Nie, nawet niektóre nie. Zobaczcie, kieliszki. No ktoś wywalił, bo mu już nie były potrzebne. Ja oczywiście szkieł nie zabieram, bo ich nie przewiozę, bo ciężkie są do, do przewozu. Ale mamy na przykład tutaj co? Nie wiem. Jakieś wyciory metalowe. To to sobie wezmę, nie wiem co to jest. Rączkę. Kufel. A, zaryzykujemy, weźmiemy go. Jakieś słuchawki. E, kufelek ładny wezmę, <laughs> ale czy go wywiozę z Anglii, tego nie wiem. To chyba nóż. I szczelinomierz. Szczelinomierz też wezmę. Chociaż nie wiem po co. Czyli co, nie zawsze trzeba płacić. Czasami można po prostu znaleźć. No, tak widzicie. Nic specjalnego. I kończymy ten odcinek. Przeeksplorowałem to wysypisko. Słuchajcie, by tam dobrze tak pogrzebał, to byłoby towaru do wybrania na giełdę staroci. Wiadomo, że to są rzeczy takie, e, no, żeby wyczyścić, ale są w pełni głównie szkło, tak? Ale kto będzie szkło woził? Ale coś się wam pokazać? Kible. Zwykły, prowincjonalny bucel, ten targ staroci, rupieci. I kible są. I to nie jest do końca oczywiste. Podsumowanie nie zrobiłem na miejscu, ale zobaczcie, co udało mi się nabyć na targu. Są wszystkie rzeczy, jakie kupiłem, część rzeczy znalazłem. Podejdźcie bliżej, zobaczcie. Taką ramkę na zdjęcia. To wszystko do handlu, tak? Na giełdę staroci. To mnie urzekło. Kapusta pekińska. To jest, to jest cukierniczka. Łyżkę tylko dobrać. Super, fajna sprawa, oryginalna. Tutaj mam coś ciekawego, co dostałem w gratisie. To są kolekcjonerskie kostki do gitary. Każda jest inna, jest ich sporo.
Nie wiem, zobaczymy. Ciekawostka. A że dostałem za darmo, to już mam. Te nożyczki to widzieliście na filmie. Ładnie wyglądają, robią wrażenie. No myślę, że też się sprzedadzą. Lampka na świeczkę. Trochę do podczyszczenia. O, jest tutaj świniak. To jest świnia rasy Churchill, jakoś tak. Albo Churchill rasy świnia. Nieważne. <laughs> Churchill, Churchill rasy świnia, tak. E, to, co widzieliście, to na tym znalazłem na e, rzutowisku. To jest jakiś szczelinomierz lub coś do piłowania, nie wiem do końca jeszcze. No i ten dzbanek na oliwę. Wymyłem go. Bardzo ładnie wygląda. Będzie służył jeszcze. A fantem, fantem wypadu jest ten oto ogród. Też go widzieliście na filmie. To jest mapa i nawet wypatrzyliśmy, że tu jest król Jan trzeci Sobieski. Jest polski akcent i mapa kosztowała całego funta. Także się opłacało. Tylko że teraz muszę zamówić kuriera, żeby to wszystko wysłać. Tak, na razie tyle. Hej, hej, pozdrawiam was wszystkich z ogródka w stylu angielskim.